Czemu on znowu dostał supporta?
No nie.
Dawajka jest pijana.
No po drodze od początku chcę taki być.
Dobra. Łatwo.
Kurwa, nie mam asysty. Mogę dostać asystę w końcu z kogoś, tak żeby mieć Ultimate Huntera.
Kurwa, turec odleciał. Chłopaki, przypadł.
Nie zauważyłem, że uciekliście.
O skurwol. Podejdź, podejdź. O!
Bariera!
Oni nie mają H P. Fidel robisz...
No bo bar... Okej.
Śnieżka. Ej, może mnie nie, nie zobaczą za tą wieżą, co?
Nie wiem, ten tanker tak mi- na mnie najeżdża ciągle.
Łat, łatwa Kajsa.
Jesteś Yasuo. No nie. A twój Tomek troszeczkę. Kajsa? Ta.
Bije jak Nidala.
Sorki, to było silniejsze ode mnie. Maciek, żółty miecz!
Kurde.
Żeby, tą żabę popierdoliło.
Ktoś tu chyba zgonował. <laughs> Kurwa, uwielbiam tego. Kurwa, nowego fidlarza. To jest kurwa najlepszy skin.
Ja będę maksował E. Nie wiem, co to daje, ale...
Nie wiem, co robi twój champion.
E to jest to. Siubi dubi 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 dubi. Szop, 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 szop.
No kurwa. Kurwa, zdechnę od tej pompki chyba.
No.
Okej. Darsona z niej zgarnęła. Jest dobrze. Bardzo, bardzo dobrze. Nie, Tomek.
Nie.
Kurwa.
Faker.
Czekaj, bo coś tam.
U uleczę się z tego, czy nie? Chyba nie.
Mhm.
Nie wiem, jak to działa.
Ja też nie.
I leczy się o trzydzieści procent zadawanych obrażeń. A. O nie! Czemu wjechałem w to akurat?
Nie, czemu cię wpierdalasz? Tak czemu się wybajesz beze mnie?
No bo zmisklikowałem i kliknąłem w wieżę, że i moje, mój, moja cała prędkość poleciała w wieżę. Zobacz Warwicka, w ogóle co to jest?
Tak. A to pisze do mnie?
No.
Okej. O, jaki milusik.
Panato.
O kurwa. O kurwa. I daj Tomek, jesteś koksem. Jednego masz.
Stop, man. Niestety Tristana mnie trochę odpycha od siebie. Ewidentnie nie jest horna na horsa.
Chłodny. No Tristana.
Udało się! Łatwo.
Co ty tam robisz?
Zabiłem Lilię. Byłem hornym horsem w chuj.